Dzisiaj będzie o strachu przed porażką, przed sukcesem w ogóle, co też jest ciekawe, ponieważ też było kilka takich osób na konsultacjach, które miały strach przed sukcesem, a to też może przytłoczyć. Mianowicie temat, taki główny przesłanie tego odcinka jest bój się i rób, bo jest naprawdę wiele twórców cyfrowych, którzy się boi, w tym też ja. Każdy z nas ma swoje strachy, ale robimy dalej, tak jakby ciśniemy, bo jaka jest alternatywa? No co, nie będziemy robić? No to nie osiągamy tak jakby tego wyniku. I świetnym takim przykładem, na przykład takim moim doświadczeniem jest to, że e, jak pierwszy raz skakałem ze spadochronu, to myślisz, że czułem podekscytowanie i tam jakieś, nie wiem, motylki w brzuchu i tak dalej. No ni chuja, tak jakby twój mózg ma kolej, czemu to jest cztery kilometry nad ziemią i o co tu w ogóle chodzi? I odpala ci monolog Marcina Opałki z tego Speedbulla, co nie? Z tą sławną sceną e, z butami. Możesz sobie na YouTubie wpisać. Więc mm, jeśli możesz stworzyć w swojej głowie ten strach, to równie dobrze też go możesz zniszczyć. Pomyśl o tym i się oswój z nim.